Dzień dobry, witam wszystkich w czwartek. Mamy czwarty dzień sierpnia, zaczynamy Akademię. Dajcie znać, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Dzisiaj bardzo ważny temat, ważne techniki, które po prostu dobrze działają w uzupełnieniu z FIBO, ale nie tylko. Można stworzyć na podstawie tego, co pokażę, niezależny system. To są konkretne setupy i tak jak mówię, pewnego rodzaju połączenie z tym, co znacie. Dajcie proszę znać, czy widać, czy dobrze mnie słychać. Proszę o potwierdzenie osoby, które oglądają na webinarze, a coraz więcej osób do nas dołącza, a także na YouTubie napiszcie, czy jest ok. Pierwsze komentarze już są. Rafał napisał, jest, widać wszystko. 10 na 10. No to co, zaczynamy, słuchajcie. Troszkę pozycji już mamy. Co się udało, co się nie udało. Może zacznę od tego, co się nie udało. Co prawda skuteczność jest wysoka w ostatnim czasie, natomiast troszeczkę nie jestem pewny, jeżeli chodzi o zagranie odnośnie DAX-a. I tutaj też pytanie, czy jesteście zainteresowani w ogóle tematem typu hedging, zabezpieczanie, ale też wyprowadzanie pozycji. Planuję taki cykl spotkań, bo to jest dosyć rozbudowany temat, więc jakby formuła spotkań pewnie będzie kilku, może kilkunastu i webinarów, zobaczymy. Natomiast będę chciał pokazać, jak ja to robię. Rzadko wykorzystuję, relatywnie rzadko hedging, natomiast tutaj mamy taką sytuację, że tego hedge'a dałem, tak? I teraz pytanie, dlaczego i co tak naprawdę było powodem, że mam dwie pozycje i to jest pewnego rodzaju nadwyżka nad tym, co jest z samego szczytu. Także dajcie znać, czy w ogóle temat hedgingu Was interesuje jako zabezpieczenie, jako właśnie pozycje przeciwstawne, tak, w kontekście tego, żeby wyprowadzać pozycję na przykład stratną, bo ja mam taką zasadę, że rzadko kiedy gram ze stopem. No oczywiście, jeżeli gdzieś muszę wyjechać, czy nie jestem pewny, no to wiadomo, tego stopa ustawię, natomiast jeżeli jestem przy wykresie, przy monitorze, no to kontroluję pozycję cały czas. Tak, hedging widzę bardzo chętnie, dużo jest takich założeń. Od razu powiem, że to, co jest ogólnodostępne w internecie, na polskim YouTubie, na zagranicznym, goście się wypowiadają na temat hedgingu, nie mają pojęcia o tym, tak? To jest na zasadzie, jakby ktoś przeczytał jakąś prezentację, opracowanie, albo od kogoś podsłuchał i zrobił to po swojemu, ale nie jest praktykiem. To się wychwyci, tak? Ja to wyłapuję błyskawicznie, więc jeżeli ktoś mówi o hedgingu, a tak naprawdę nie stosuje go na co dzień, nie wie, czym jest wyprowadzanie, dlaczego niekiedy trzeba dać większą pozycję od tej pierwszej, takie rzeczy, wiecie, mało, no wydawałoby się, że małe, ale one są kluczowe, no to hedgingu was nie nauczy, po prostu, tak? Albo ktoś stosuje ten hedging, albo go nie stosuje, albo umie i bierze odpowiedzialność za to, tak jak ja, albo po prostu się naczytał, tak? I wie, że definicja hedgingu to jest zabezpieczenie i tyle. No a to mi teraz pokaż, jak na tym zarabiasz, nie? No bo przecież na koniec dnia o to chodzi. Przechodząc do DAX-a, pozycję mam krótką od samego szczytu, za chwilkę będę tłumaczył. W tym momencie troszeczkę się obawiam one-to-one'a. Ten one-to-one, on nie został do końca jeszcze tak naprawdę wypełniony. Szybciutko go pokazuję, bo tutaj mamy klasykę, jeżeli chodzi o korektę pędzącą. Bierzemy oczywiście największą korektę. Widzimy tam delikatnie, dosłownie kilku punkcików brakuje, natomiast ten one-to-one jest widoczny, prawda? Każdy go na pewno widzi, 13 675 Punktów. Dlaczego na to gram? Dlatego, że bardzo często te pierwsze zagrania na reakcję, czyli te wybronienia tego pierwszego ataku, one są wyraźne, tak? Dlatego wykres powiększę i pokażę Wam na mniej więcej jakiego rodzaju dynamikę czekam. Te dwie pozycje długie, które mam, one mogą spowodować ruch co najmniej, i teraz na Waszych oczach to robię, do 50, czyli tutaj będzie take profit pierwszy, a z tej pozycji niżej do 61,8. I co mi to da? Ano daje mi to to, że ten ruch podbijający, czyli tę tak cofkę, tak zwaną cofkę, no nieprzyjemny moment dla każdego tradera, prawda? Będę chciał jeszcze na swoją korzyść gdzieś tam wykorzystać. Czyli ta duża pozycja, ta krótka pozycja z samego szczytu, ona mi będzie zarabiała, bo w dłuższym terminie według mnie indeksy będą spadać, natomiast ten one-to-one powoduje reakcję i na tę reakcję jeszcze chcę, wiecie, z tego rynku coś co nieco wycisnąć, dlatego długie pozycje. To jest oczywiście taki bardzo ogólny wstęp na zasadzie właśnie konkretnego setupu. Jeżeli mielibyśmy robić te spotkania na temat hedgingu, to oczywiście będę robił to wszystko krok po kroku, bo tych założeń jest dużo, tak? Nie ukrywam, że to jest prosta strategia taka do nauczenia w jeden wieczór czy w jeden tydzień. Nie, ja tego się uczyłem naprawdę kilkanaście miesięcy. Mówię na rynku, tak? Czyli jakieś tam pozycje, modele, założenia, coś wychodziło, więcej na początku mi nie wychodziło, tak? Natomiast teraz mam powiedzmy dwa albo trzy takie rozwiązania, które dobrze działają, tak? I psychicznie się dobrze z tym czuję, no bo tutaj masz dwie przeciwstawne, więc jedna jest na minusie, druga na plusie i wiem po prostu, jak tego typu trady wyprowadzać. Co jest dalej, czym można tutaj się pochwalić, to na pewno krótkie pozycje, typowe zagrania price actionowe, zwłaszcza to drugie, to jest klasyka, słuchajcie, takie trady na pewno na waszym etapie już powinny być opanowane. Tutaj mamy odbicie 61, widzimy, że jest opór, czyli jest ZZB. Tego typu zagrania można stosować jakby bez względu na FIBO. FIBO oczywiście pomaga, to nie jest tak, że teraz mówię, że same linie poziome typu ZZB i tak dalej mamy rozgrywać, absolutnie nie. Taki jest temat po prostu dzisiejszego spotkania, myśl przewodnia. Natomiast pamiętajmy, że price action bardzo fajnie, nawet trzeba potwierdzać geometrią, mierzeniami, projekcjami FIBO. To jest dla mnie taki synonim, więc jeżeli ja zaznaczam ZZB, to zawsze już taki nawyk mam w sobie, będę szukał potwierdzenia tego ZZB, tak? Czy schodów cenowych, czy one-to-one'ów, bo to wszystko, pamiętajcie, ma się uzupełniać, jak ja to mówię, ma być w zgodności, w pełnej takiej harmonii, prawda? No, w końcu trading harmoniczny, więc to wszystko jakby ma ze sobą współgrać. Krótkie pozycje są, ja będę je trzymał co najmniej, zobaczcie, tutaj mamy na jenach 61, więc troszeczkę się może nie tego obawiam 61, co poziomu niżej, tak?
Dlaczego? Dlatego, że jak się przyjrzymy, to tworzy się na naszych oczach układ harmoniczny, tak? I teraz pytanie, czy wszyscy mamy opanowane układy harmoniczne? Jeżeli tak, no to oczywiście nie ma problemu i to widzimy, tak? Natomiast jeżeli ktoś by nie znał formacji chociażby Gartleya, więc klasyka, no to nie wie, że w tym momencie tworzy się co? Tworzy się fala CD układu harmonicznego. A jeżeli tworzy się fala CD spadkowa, no to miejsca na spadki, no logiczne, tak, że jest, więc co robię? Z tej pozycji ustawiam take profit do 786, czyli chcę wycisnąć po pierwsze falę CD, po drugie układ harmoniczny, który się tworzy na moich oczach, ale ja go znam, więc chcę na nim zarobić, tak? A po trzecie będę zwalniał te pozycje obie krótkie, zaznaczę tę z samej góry i tę tutaj, którą dołożyłem na ZZB. I co? I dawał długie pozycje z punktu D 786, prawda? Czyli widzimy, że tak naprawdę ZZB były rozwinięciem, czy też uzupełnieniem sytuacji w kontekście harmonii, tak? W kontekście budowania danego układu harmonicznego, bo tutaj mówimy cały czas o tej fali CD. Dobrze, dajcie znać, czy te pozycje są jasne, czy to jest zrozumiałe, bo tutaj przechodzę dalej. Na złocie wyciągamy i wyciągać będziemy. Ja tutaj Wam pokażę targetowanie, bo nie ukrywam, że z tych pozycji, które mam obecnie, złoto no, powinno dać zarobić najwięcej, tak? Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze gramy tutaj z tendencją, po drugie 161 i tam mierzenia zewnętrzne są wyżej, a więc to na pewno jest w tym momencie no, najważniejsze, tak? W kontekście dobrego stargetowania. Mam dwie długie pozycje, więc oczywiście będę chciał je zamykać jak najwyżej, z jak najwyższym zyskiem. I teraz jak to robię? Pozycja, która jest niżej, będzie targetowana niżej. To jest łatwe do zapamiętania. Pozycja wyżej, take profit ustawimy na 161,8. Dobrze, Kasper, podpowiadasz, korekta w korekcie była. Ja już nie chciałem zadać tego pytania, ale już potem zobaczyłem, jak przełączyłem się na wykresy, faktycznie jako potwierdzenie jest. Zwróćcie uwagę, bardzo fajny motyw na żywo. Proszę zobaczyć, jak rynek broni układów typu OB. Co ja mówiłem przed chwilą? Mówiłem, że ten układ zielony jest niewypełniony, niedorobiony do końca, prawda? Nie był dorobiony. Co się stało? Na naszych oczach, zobaczcie, poszła zbitka, poszło zrzucenie i układ jest co? Wypełniony. Układ jest w tym momencie wypełniony, zostaje dolny cień. Jaka jest informacja dla mnie? No prawdopodobnie będą bronić one-to-one'a, bo grają już na jego reakcję. Więc tutaj w takich zagraniach właśnie typowo M5, M15 bardzo ważne jest obserwowanie i dynamika nawet pojedynczych świec, tak? Bo to jest ważne. Jeżeli chodzi o funta, tutaj troszeczkę mi się sytuacja nie podoba, więc zaraz Wam powiem, co zrobię. Mam dwie tutaj selle, więc daję, jak jesteśmy przy tym hedgingu, daję jednego longa. Już tłumaczę dlaczego, jak będę wyprowadzał te pozycje. Zwróćcie uwagę, co się buduje. Może najpierw takie pytanie do Was. Od samego dołka będzie punkt A. To jest taka mała podpowiedź. Jeszcze chciałbym, żebyście dopowiedzieli, Na czacie. Co się buduje w tym momencie? Jaki układ, jaki setup, jak byście mogli to nazwać? No troszeczkę Was tutaj zmuszam do główkowania, ale taka nauka na żywo jest zdecydowanie najlepsza, więc na zasadzie skojarzenia proszę napisać. Co się buduje, co widzimy, co się tworzy. Napiszcie proszę na czacie. <clears throat> Tworzy się zygzak, tutaj pierwsze odpowiedzi się pojawiają. Mam nadzieję, że na myśli masz to, tak? 1 do 1, czy typowa korekta prosta, z FS100 troszeczkę wyżej. No faktycznie 1,2144. Dodatkowo, no widzę, że tutaj nasi stali traderzy, stali bywalcy oczywiście szybciutko poprawnie odpowiedzieli. Bardzo dobrze, tak jest jak Heniek piszesz, 1 do 1, prosta. To nie jest korekta 1 to 1, Kacper, już tak będąc precyzyjnym, bo 1 to 1 to jest korekta pędząca. Korekta prosta, 1 do 1 to jest ABCD, to jest zygzak, tak? Czyli ABCD to jest prosta równość, a 1 to 1 to jest pędząca równość, ok? Zapamiętajcie sobie. To tutaj mamy oczywiście zygzaka. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w tym momencie te dwa pomiary, czyli ten żółty, ta projekcja FS100 i ten zewnętrzny 161 niebieski, daje mi informację tego typu, że będę zamykał tego longa prawdopodobnie tutaj gdzieś między tymi poziomami. Dlaczego? Dlatego, że tworzy się fala CD. No bo jeżeli miałbym ją opisać, no to zobaczcie, na samym dole będzie punkt A, prawda? Troszeczkę wyżej będzie punkt B, więc oczywiście go tutaj wrzucam. Tutaj niżej mamy punkt C, prawda? No i punkt D jest na FS100 lub po prostu tutaj w tej strefie, w tym tak zwanym obszarze Fibonacciego. No ale chodzi o to, że punkt D po prostu widzimy jakby oczyma wyobraźni, że jest troszeczkę wyżej. W tym momencie na podstawie jakby tej informacji, tej projekcji i jakby zdefiniowania tego setupu wiem, że fala CD jest przed nami, a mam pozycje krótkie tutaj na samym dole, więc co robię? No daję hedge'a, czyli będę chciał zabezpieczyć sobie ten wzrost cały, który idzie na fali CD, zdjąć tego hedge'a, tak, długą pozycję i co zrobić? Dołożyć krótką pozycję jak najbliżej punktu D, czyli jak najbliżej albo 161, albo FS100, albo pomiędzy, prawda? Więc to jest pomysł na wyprowadzenie hedge'a, tak typowo w day tradingu, no bo to są niskie interwały, oczywiście dzisiaj M5, M15. A co jeszcze nam tutaj wchodzi? Wchodzi Nasdaq, tutaj krótka pozycja jest, już mówię, na co było zagranie. Zagranie w ogóle było ciężkie, bo to jest układ harmoniczny, który był akurat na kongresie, no jest Cypher, prawda, setup, który się pojawia coraz częściej, czyli pewnego rodzaju formacja alternatywna. No o co chodzi? O co chodzi? O to, że punkt C wybija punkt A, no to jest taki typ zagrania, on jest takim troszeczkę koślawcem, niektórzy go nazywają, no ale jest technicznie bardzo ważny i skuteczny, inaczej bym go nie pokazywał. No i w tym momencie bardzo ładnie zadziałał. Co jest najważniejsze w Cypherze? No przede wszystkim to, że punkt D jest na 786, tak? Jak wygląda Cypher? Padają pytania, tutaj już pytacie, no już Wam pokazuję punkt X jest oczywiście na samej górze, z początek mierzenia, czyli 100%, punkt A, B i zwróćcie uwagę BC, punkt D, ok? Co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, że punkt C są dwie zasady, tak? Punkt C wybija A, czyli odwrotnie jak nas to, jakby inaczej jak nas nauczyły układy harmoniczne, prawda? No bo układy harmoniczne mają zasady te klasyczne, tak? Standardowe, podstawowe, że punkt C nie wybija A. W tych alternatywnych podstawową różnicą jest to, że punkt C wybija czy nadbija A, tak? Niekiedy dolnym cieniem, tak jak tutaj. Natomiast punkt D jest jakby zapożyczony z tych układów tradycyjnych, czyli na Gartleyu jest 7, 8, 6, no to na Cypherze też jest 7, 8, 6. No i tutaj ta pozycja bardzo ładnie mi zarabia, także ją będę na pewno trzymał. Też jest taka zasada, kiedyś to były takie początki, podstawy, jeżeli chodzi o targetowanie układów harmonicznych, natomiast to często wykorzystuję właśnie w tych alternatywnych układach. Mowa o tym, że jeżeli masz krótką pozycję, to zatargetuj, ustaw take profit na jej minimum, a minimum w tym wypadku na Cypherze jest to punkt C, tak? Więc punkt C, zobaczcie, to jest to wsparcie, którego się troszeczkę obawiam, więc po pierwsze go zaznaczę, żebyście wiedzieli, z czego on wynika, a po drugie ustawiony już jest take profit, więc jakby nie ma tego ryzyka, że zapomnę zamknąć pozycję. Nie, ona się zamknie automatycznie, tak? Dlaczego ten punkt C jest taki ważny? No z dwóch powodów. Po pierwsze jest punktem C formacji Cyphera, po drugie, zobaczcie, bardzo precyzyjnie sam poziom był już testowany, więc tutaj może wystąpić kolejny setup, to oparty typowo na price action, czyli klasyczne odbicie od wsparcia, tak? 13 217. Ta pozycja za chwilkę się zamknie z dużym zyskiem i ta reakcja myślę, że nastąpi, no bo wsparcie naprawdę jest bardzo kluczowe, bardzo techniczne. Także tutaj sobie to obserwujemy. Zobaczmy na złocie, co się dzieje. Co się dzieje takiego na złocie? Ok, take profit zadziałał. Proszę zobaczyć, cały ruch ściągnięty, 90 punktów, nie? Całkiem przyjemnie. Jeżeli chodzi o złoto, dajmy M5 i troszeczkę wykres powiększmy. Dobrze, tutaj te pozycje ładnie zarabiają. Take profity, zwróćcie uwagę, są ustawione właśnie wyżej, tak? Czyli bazując czy wykorzystując mierzenia zewnętrzne, dostaję taką informację, że one po pierwsze jakby pokazują mi zasięg, a po drugie jak mam dwie pozycje, to ten zasięg czy te poziomy wykorzystam do zamknięcia tych pozycji z zyskiem, prawda? Więc 127 i 161 są po prostu wyżej. No dobra, dolar do jena, tutaj widzę są propozycje już na życzenie analizy, za chwilkę. Dolar do jena tutaj nie wymaga komentarza, układ się tworzył, on jest aktualny, fala CD jest w grze, także spokojnie tutaj nie panikujemy. GBP CHF, tak? Chcecie, żebyśmy zobaczyli? No zobacz, zobaczymy, co tam na funcie do franka, tak? Wyczailiście. Rzadko w ogóle patrzę na tego typu pary walutowe, ale zobaczmy, co tutaj mamy. No bardzo ładnie się posypał. Może widzisz tego one-to-one'a, ale to Nie wiem, czy on nie jest taki troszeczkę za koślawy, ale pomierzymy, zobaczymy. Tutaj się jakby nie ma co tak pozycjonować na zasadzie, że mi się coś podoba albo mi się coś nie podoba. Nie, zawsze pamiętajcie, narzędzia to jest numer jeden i to jest zawsze jakby najważniejsze w kontekście podejmowania decyzji czy odczytywania setupów, tak? Mamy mierzenie FS100, faktycznie jest. Mamy dołek, co jest bardzo ważnym punktem odniesienia i takim potwierdzeniem typowo price actionowym w kontekście chociażby takiej projekcji FIBO. On wypada tam troszeczkę niżej, dokładnie to jest ten poziom. Zaraz odczytamy różnicę, tak żeby wiedzieć, tak? Ile się różni ten poziom 1.1570 od mierzenia FS100, które jest troszeczkę wyżej, tak? No i teraz jak wygląda mierzenie FS100? 1.1575, a tu 70. 5 pipsów, tak? 5 pipsów. Spokojnie, to jest do rozważenia. I ten szeroki one-to-one, wzmocniony zielonym wsparciem technicznym, różnica między jednym a drugim poziomem jest 5 pipsów, jak najbardziej do przyjęcia. Okay? Ropa wti, no zobaczmy. <clears throat> Zobaczmy, co się dzieje na ropie wti. A jeszcze takie pytanie, jestem bardzo ciekawy, czy obserwujecie na Twitterze moje poczynania. Dajcie znać, tak czy nie. Wysyłam na wszelki wypadek informacje i zaproszenie, bo tam dużo publikuję, podsumowania, wyniki, setupy, to do czego się przymierzam, takie szybkie analizy wykonuję z telefonu, z tabletu i staram się na Twitterze jak najszybciej też to publikować. Dajcie znać, czy ta forma jest dla Was ciekawa, ten trading wakacyjny, taki rodzaj eksperymentu jest ok. Na Twitterze możecie sprawdzić szczegóły, nie? Tam wszystko pokazuję. No staram się, żeby to było jak najbardziej na żywo, no ale wiecie, z telefonu nie zawsze zdążę tak szybko wyklikać, więc ja muszę i tradować, i opisywać, i zamieścić na Twitterze, więc <laughs> trochę się muszę nagimnastykować, ale już mi idzie to coraz lepiej. Okej, zerkacie, Twitter super, zerkacie sobie, co robię, Twitter ok. No dobrze, to na razie tę formę zostawiamy. No dobra, co miało być? Ropa miała być, tak? Czy Bitcoin miał być? O, dużo widzę <laughs> propozycji piszecie. No dobrze, to zobaczmy po kolei. Okay. Tak, no tutaj setup, można powiedzieć, setup marzenie, dlatego że jest mierzenie zewnętrzne, ale jest niżej. Zaraz to zobaczymy, bo tutaj jeszcze jest mierzenie, zobaczcie, takie szerokie SD1, tylko nie wiem, czy ono już nie zostało aktywowane. A, rynek broni, proszę zobaczyć. Pięknie bronimy. Dwa mierzenia zewnętrzne mamy. No bardzo ciekawy setup, słuchajcie. Chyba go za chwilkę będę również u siebie rozgrywał. Jak nie teraz na live, to na telefonie. Tak, no mamy bardzo ładne te projekcje, 89 i tam troszeczkę niżej, 88, 47, dwa mierzenia zewnętrzne, pierwsze, drugie, dwa razy oczywiście mierzenie POC, no i to wszystko jest w tym momencie w grze, także bardzo fajnie Bardzo fajnie to wygląda. No dobrze, zaraz zobaczymy, co się dzieje dalej. Jak są pytania jakieś techniczne, no to śmiało, proszę pytać. Euro dolara chcecie, tak? Tak, Edek w ogóle tworzy, zobaczcie, jaki fajny układ na dzień jutrzejszy raczej, bo nie sądzę, żeby Ameryka to wycisnęła. Natomiast na jutro jak znalazł, tak? Końcówka tygodnia uważam, że będzie spadkowa na euro-dolarze. Już Wam pokazuję, pod co u mnie prawdopodobnie będzie grane, tak? Zobaczcie, mierzenie mamy, prawda, zewnętrzne, mamy wewnętrzne i już tłumaczymy, o co chodzi, zresztą tutaj nie ma co tłumaczyć, to po prostu widać. Klaster dwa razy FIBO, małe i duże FI, czyli motyw FTS-owy, stary, dobry setup na odbicie, na reakcję, jak kto woli, natomiast chodzi o to, że on jest bardzo, bardzo skuteczny, tak? Tutaj oczywiście też mamy zygzaka, ja go szybciutko zaznaczę, bo zawsze strategia FTS jest oparta na korekcie prostej, czyli na zygzaku. Mamy falę AB, mamy falę BC i mamy falę CD wzrostową i na jej zakończenie w tym momencie czekam, czyli jeżeli miałbym wyznaczyć jakiś setup, pomysł na zagranie, czy jakiś poziom konkretny, to byłyby to rejony 1.0224, czyli tutaj troszeczkę wyżej, powiedzmy pomiędzy małym a dużym fi, nie? Tak, ja też ściągałem sele, będę robił podsumowanie na Twitterze, to zobaczycie. Proszę zobaczyć to, o czym mówiłem przed chwilą. Zwróćcie uwagę, jak mechanika rynku, jak samo price action pokazuje nam, czy daje nam informację, gdzie cena może reagować. I tutaj mamy idealny setup, tak? Zwróćcie uwagę, nie widzieliśmy prawej strony wykresu, mówiłem, że jest wsparcie, że pozycja będzie po pierwsze zamykana zyskiem, po drugie może być reakcja, może być odbicie, może być cofka. Co się dzieje? Rynek przebił, czyli nadbił dolnym cieniem, cofkę mamy już, rynek zawrócił ile? 27 punktów, w tym momencie jest punktów 15. Już bym miał cofkę, nieprzyjemną, prawda? Co zadziałało? Klasyczne odbicie od zielonego wsparcia. Także to jest w połączeniu z harmonią, pamiętajcie, z geometrią, z mierzeniami FIBO, price action, czyli klasyki, jeżeli chodzi o ZZB czy schody cenowe, idealne połączenie, świetna kombinacja. Pamiętamy o tym, pamiętajmy o tym. Niech to będzie taki, wiecie, motyw przewodni dzisiejszego live'a, dobrze? Dzisiejszej akademii. Zresztą też taki jest, no bo jednak trading na Forex w oparciu o price action miał nam pokazać, że to są dwie niezależne techniki, ale najważniejsze jest to, że można je fajnie połączyć. No setup książkowy, tak jak Heniek piszesz, dokładnie, no ale jak się nauczymy tych rozwiązań, setupów, potrafimy je znaleźć, nazwać i co ważne rozegrać, no to potem sobie zdajemy sprawę, że rynek jest po prostu logiczny i poukładany, tak? No ale wiadomo, trzeba się porządnie do tego przygotować. Precyzja sztos, Michał pisze. No dokładnie, na tym to polega, dlatego tak jak mówię, na wakacje absolutnie nie narzekam, dlatego że nie można powiedzieć, że jest nuda, że rynek gdzieś tam nie wypełnia setupów, że inaczej to chodzi wszystko. Nie, wszystko chodzi dobrze. Setupy są wypełniane, wyniki jakie są, to widzicie na Twitterze, więc po prostu wyniki się zawsze bronią, tak? Można sobie jakość zagrań, setupów, skuteczność po prostu ocenić, nie?
No dobra. I co na zakończenie, bo dzisiaj takie szybkie wejście, szybka akademia, też żeby was w wakacje tutaj za bardzo nie zanudzać, nie zabierać za dużo czasu, bo fajna pogoda, więc jest co robić. Jeżeli chodzi o dolara do jena, podsumowując, trzymam co najmniej do punktu D. Tutaj przypominam, układ harmoniczny jest najważniejszy w tym momencie, czyli 132,78, zakończenie punkt D całej formacji Gartleya. No dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o dolara do jena. Ropa, no to jest to 161, to było tłumaczone, ABCD na GBP USD było tłumaczone, tutaj czekamy na Gartleya, pamiętajcie o zewnętrznym mierzeniu fali BC, czyli też klasyka, książka, prawda? A Bitcoin jeszcze na zakończenie, dobrze, że tutaj przypominacie, bo bym zapomniał, ale najwyższy czas Bitka też omówić. Mówiłem, słuchajcie, o i tutaj też jest bardzo fajny przykład zagrania price actionowego. Już wam mówię, o właśnie, to widoczne jest na H4, na H1, może na H1 to pokażę, tak żeby to było bardziej czytelne. Proszę zobaczyć. Mamy wsparcie, prawda? Mamy bardzo ładny poziom testowany. No właśnie, co nam daje, czy jaką przewagę daje nam podejście price actionowe? No między innymi taką przewagę, że dane wsparcia nie działają w nieskończoność. To jest jakby ogólna zasada, ale musimy być tego świadomi, tak? Bo jak patrzę na niektórych analizy, ma wsparcie, ono było testowane 7 razy i mówię, o i tam dalej jest wsparcie, tak? To ja mówię otwarcie, tak? Ja gram przeciwnie do tego, co ty grasz i się wcale na mnie nie obrażaj, ale jeżeli nie znasz statystyki, nie wiesz, jak cena reaguje, to każdy test powyżej czwartego jest przeciwko tobie, tak? Ryzyko wybicia, tak jak tutaj coraz większego wybicia dołem jest większe, więc też po prostu należy być tego świadomym, to rozumieć, tak? To jest typowe podejście price actionowe, połączone oczywiście z mechaniką rynku. Tutaj zewnętrzne mierzenia w takich sytuacjach jakby pokazują po pierwsze zasięg wybicia, po drugie, jeżeli miała być pozycja, to mamy take profit, czyli mamy gotowe rozwiązanie. No bo pamiętajmy, że FIBO po pierwsze daje nam informację, po drugie daje nam bardzo dużą precyzję do wejścia, ale też do wyjścia z pozycji, nie? W tym wypadku Bitcoina obstawiam, że miejsca na spadek mamy do 22 270 albo nawet niżej 22 tysiące. 22 tysiące i to są dla mnie targety. Spotkamy się za kilka dni na live'ach na Fibo TV. Zobaczycie, że cena pewnie tutaj się znajdzie. No i tym miłym, może niezbyt tak optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy szybki live, szybką akademię. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Price Action w połączeniu z FIBO, z geometriami, z układami harmonicznymi działa doskonale. Jeżeli chodzi o hedging, obiecuję, że będę temat rozwijał Na jesień muszę się też przygotować, bo tam, tak jak mówię, jest idei troszeczkę więcej. To nie jest materiał na jeden czy na dwa spotkania, a co najmniej na 1-2 miesiące, co najmniej. Ja też nie robię rzeczy po łebkach, tylko robię to porządnie, więc po prostu muszę to wszystko zebrać w kupę, pokazać Wam do kupy, tak? <laughs> Pokazać, co ja stosuję, jakie są inne rozwiązania, bo może też będą Was interesowały. No i oczywiście tego typu cykl spotkań z Wami przeprowadzić. Dzięki za dzisiaj, łapka w górę, pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek na Twitterze, obserwujcie. Jestem aktywny, trading wakacyjny u mnie cały czas działa, fajne, fajne są wyniki. Zresztą obserwujcie sami sobie, ocencie, tak, czy warto obserwować, czy nie. Miłego popołudnia Wam życzę, miłych wakacji, no bo dopiero połowa, cały sierpień przed nami, odpocznijcie też, nabierzcie energii, no i co, na jesień zwiększamy częstotliwość i spotkań na żywo i Fibo TV, i oczywiście live'ów tutaj w biurze stacjonarnych. Trzymajcie się, dzięki za dzisiaj, cześć.